Czy mógłby pan się przedstawić?
Jan Głowacki.
Kiedy się pan urodził?
7.06.49.
Czy mógłby pan sobie przypomnieć najszczęśliwszy dzień swojego życia?
No raczej takiego nie ma chyba. No chyba, że jakieś pieniądze znalazłem.
Może pamięta pan taką sytuację? Kiedy to było?
No to było kupę lat temu. To lata 70.
Czy pamięta pan pogodę tamtego dnia? Jaka wtedy była pogoda? Czy padał deszcz? Może było słonecznie?
Taka jesienna pogoda.
Była jesienna pogoda. Padało?
Nie.
Było dosyć. Dobrze.
No to było w sumie w lokalu.